Serwus, z tej strony Damian, właśnie wyjeżdżam w Tatry i to jest vlog numer 2. Jeden już taki vlog był na tym kanale i gadałem sobie o głupotach, więc czas na drugi. Wyjeżdżam właśnie w Tatry i czy wyjeżdżam na jeden dzień, czy na tydzień, zawsze mam masę bagażu. Nie wiem, o co chodzi, nie walczę już z tym. <laughs> Walczę tylko z jedną rzeczą, żeby mieć lekki plecak na wyjście. Mam pomysł na to, by ten vlog zawsze zdradzał mniej więcej to, co będzie. Czyli zlepię na przykład taki vlog z wyjazdu, który będzie troszeczkę zdradzał, jakich filmów możemy się spodziewać. Możemy się spodziewać jeszcze jednego. Biorę rower na ten wyjazd. No i dojechaliśmy. Jest to już drugi dzień od poprzedniego ujęcia. <laughs> Nauczyłem się jeździć w góry w nocy. Niestety dojeżdżając z Mazowsza jest taki problem, że no ciężko się jedzie za dnia. Więc obiecałem sobie i postanowiłem jeździć późno, więc przyjechaliśmy po północy. No i ten pierwszy dzień niestety lub stety jest taki na rozruch, ale że dzisiaj są urodziny Weroniki, to idziemy odwiedzać fajne miejsca w Zakopcu. Jest solenizantka dzisiejsza nasza. Idziemy świętować dzisiaj. Dzisiaj będziemy... Co będziemy dzisiaj robić? Co chcesz robić?
Będziemy dużo jeść i chodzić.
Już zapowiem od razu, bo jestem w kuchni, że zrobię kawowy filmik przy okazji tego wyjazdu. Przy okazji tej fantastycznej wycieczki dzisiejszej, urodzinowej, odwiedzimy kilka fajnych miejsc na chill out. Może zainspirujemy.
Tak.
Gdzie jedziemy?
Na trzecie piętro.
Do Strych. Bardzo dobrze jedzonko, piękny wystrój.
Dużo przestrzeni.
Gituwa miejsce, żeby przeczekać wszystko. Cały dzień można tu siedzieć.
Tam byłam, tutaj jeszcze nie byłam.
Gdzie byłaś? Co to jest?
No to jest, nie jestem dobra z francuskiego, ale to jest schronisko Refuge du Goûter. Chyba. I to jest na Mont Blanc.
To jest Matterhorn, to jeszcze w planach na przyszłość, ale to będzie zrealizowane. A tutaj już byłam kilka razy w życiu i bardzo polecam.
Co to?
No mnich, no.
Jedna foto. No i fajniutko na strychu było, bardzo polecam jeszcze raz. Bardzo dobre, bardzo przyjemne miejsce, aż mi się wyłącza z wrażenia podgląd. Idziemy dalej zdobywać grań Krupową. Idziemy odwiedzić kolejne ciekawe miejsce, jest to Tygodnik Podhalański, do którego też się wjeżdża windą. I wychodzi się zaraz tu z tyłu i wychodzi się od razu do knajpy, jest śmiesznie. I jest super widok. Długo jechała, nie? Miejsce troszkę inne klimatem, ale ma jeden duży plus. Ma piękny taras z widokiem na góry, Tatry. Wejście do tego miejsca jest kompletnie zniechęcające i niepozorne. I dziwne, ale warto, warto, warto. Idziemy dalej, co? Teraz co? Torcik urodzinowy. <laughs> Kolejnym fajnym do polecenia miejscem jest Rówień Krupowa. Bardzo przyjemnie, dużo takiej polanki. Może jak świeci słońce, to nie do końca, ale jest tu dużo takich różnych lezacków, leżaczków. I można sobie go postawić pod drzewkiem i jest przyjemnie. Tu ludzie często chillują i bardzo przyjemna sprawa. Nie, Werek?
Tak, i tutaj się poznaliśmy.
O, właśnie miałem to dodać, ale nie zdążyłem, Werka mnie uprzedziła. Tak, poznaliśmy się na Równi Krupowej. Więc wszystko w górach, moi drodzy, wszystko się w górach dzieje. Idziemy dalej. Na Ciacho, do Samanty.
To właśnie nie wiem, czy wolę krupówkę. Krupówkę.
<laughs> Wolisz krupówkę czy kremówkę?
Nie, krupówkę czy tort. Boże, tyle dobroci. No wezmę i eklerkę i kremówkę, tylko nie wiem, którą kremówkę biorę.
W nocy przeszła nawałnica, więc generalnie znów nigdzie nie poszedłem. Ale jest nadzieja, gdyż prognozy nie są takie najgorsze. Co do prognozy. Sprawdzam prognozę w dwóch miejscach. Jest to aplikacja ICM-u, Meteo. No to ICM pokazuje wszystko dla danej lokalizacji. No, będąc blisko gór, można się tym jakoś sugerować. Oczywiście nie jest to zawsze, nie zawsze się to tak mocno nakłada, bo pogoda w górach, a pogoda na dole jest różna. Więc trzeba brać na to poprawkę, ale dość pomocna sprawa, widać wszelkie rzeczy. Jest to oczywiście prognoza numeryczna, więc wszystko jest na takich wykresikach, więc trzeba tam się troszeczkę z tym zapoznać, co który pokazuje. No i takie najważniejsze rzeczy to deszcz, wiadomo, wiatr, jakby zachmurzenie i tak dalej. Druga rzecz, której się używa, to jest strona Mountain Forecast. Jest to strona, która pokazuje prognozę dla danego szczytu i przewiduje różne rzeczy. I też są mapy pogodowe, zachmurzenie, bajery, śmery. Polecam sprawdzić i z tych dwóch rzeczy korzystam zazwyczaj. Niczego więcej nie używam. A co do dzisiaj? Jest tak, że teraz pada. No i od tej 12 godziny powinno być ładnie. Więc spróbuję się gdzieś wybrać. Jeśli oczywiście się to potwierdzi. A tymczasem kawusia. No i kawusia. Co zostało z tego dnia? Tylko kawusia. Godzina 10:30. Przejaśnień. No widać troszeczkę. Dzień dobry, witam w Dolinie Chochołowskiej. Zapewne nurtuje pytanie, co ten świr robi w kasku. Otóż wjeżdżam rowerkiem do schroniska, a potem Grześ.
Może się nie rozleci ta kolażówka. <laughs> I kolejny dzień przygód w trakcie tego super vlogaska informacyjnego. A jesteśmy w dziwnym miejscu, bo jesteśmy, tutaj jest Dunajec, a za tym Dunajcem jest asfalt do Chochołowskiej. I my tutaj dzisiaj idziemy sobie tutaj na taki wzgórek, na spacerek taki. Zobaczymy, co tutaj słychać. Wydaje mi się, że są tutaj domy mieszkalne na wzgórku, bo zawsze do nich wzdycham, jak jadę Chochołowską lub idę. No te domy na skraju tutaj parku to zawsze jest niezły wzrusz. Zawsze się zastanawiam, czy one są puste. Bo zawsze wyglądają na puste. Czy one są traktowane jako takie domki letniskowe? Czy może da się to wynająć? W ogóle na Płazówkę się robi widok fajny. Czyli ta polana tam z tyłu. Tam będę miał we wrześniu w ogóle ślub. Tam jest taka kapliczka mała i będę fotografował. <laughs> A potem co? Potem jakaś sesja w górach oczywiście. Zapraszam serdecznie, bo ja jestem fotografem ślubnym też. By coś. Stoją tutaj dwa domy z Bali i to są nasze domy. Dobra, żartuję. Chciałbym, żeby były nasze. No jaka miejscowa, no nie wierzę. Czy to jest to miejsce, gdzie ja zawsze idąc dołem wzdycham? Dlatego dwa stare domy, takie totalnie stare. I z drugiej strony dwa piękne nowe domy. Piękna sprawa. W takim miejscu. Dobra, już wiem wszystko. To jest ten domek. Bo widać na dole było przez chwilę asfalt. Dalszy spacer przez lasek jest dość utrudniony. Jest tu dość offroadowo. No i przyjemnie tak po lesie połazić. Tam przyjemne jest wzgórze. To jest chyba Magura. No tak, to jest Magura Witowska. I tu się idzie. A, i tu jest ten. Dobrze, tak śmiesznie. Tu tym grzbietem się idzie i tu jest najfajniejszy widok. I potem jest ten dołek i tam jest Magura. A, śmiesznie. <laughs> Magura. Film macie Magury, wiadomo, już był.
Nawet się dowiedziałem, jaki to jest, jak się nazywa ta polana. Nazywa się Molkówka. I w ogóle tu jest dużo takich polanek dalej. Zejdziemy sobie tutaj taką ścieżką do asfaltu w Holanie. Boże, w Holanie Popołowskiej. <laughs> To jest, ja mam taki czasem takie coś, że przestawiam pierwszą sylabę w tych dwóch wyrazach i zamieniam. Czyli jest zamiast Polana Chochołowska to jest Holana Popołowska. Holana Popołowska. Dobra, nieważne.
No.
No dobra, chyba mamy mały problem. Chyba że zmoczymy nóżki. No, orzeźwiający ten strumyk, nie powiem. Takie morsowanie trochę. Ale nie jest źle, ale przyjemnie mimo wszystko. Mi tam się to podoba. No i tam jest ten domek, o którym ciągle gawijam dzisiaj. I tam sobie szliśmy obok niego. I tam tym grzbiecikiem. No i tu nawinęliśmy. Taka tam wycieczka. Kolejny piękny dzień. Jesteśmy pod reglami. Dzisiaj, jak widzicie, pogoda rozpieszcza. I idziemy kolejną fantastyczną doliną Strążyską, w której nigdy nie byłem. No i tak postanowiłem sobie, że trochę szkoda tych takiej serii mojej, że nagrywam te filmy na brzydką pogodę, że coś tam. No w sumie tak jest trochę, bo też idziemy dzisiaj na Strążyską do Siklawicy, brzydką pogodę, ale ta brzydka pogoda ogranicza ten film, ten widoczek, nie? Że w sensie, że jest taki niepełny, więc szkoda trochę mimo wszystko pokazywać te fajne miejsca w złą pogodę. Traktujemy je jako taką alternatywę właśnie dla takich dni jak dzisiaj. Nie wiem, sam rozkminki. Co sądzisz?
Ale moim zdaniem to też ma swój klimat, no bo są jakieś tam chmurki, jest mgła i to też fajnie robi. Siklawica kiedyś na przykład jak byłam, to byłam tak mega, mega wcześnie rano, była mgła i naprawdę to robiło super klimat, jak właśnie chciała sobie woda i uważam, że było dużo fajniej niż jak bywałam tam w ładne dni.
I taki turbo tip, jak nie chcecie płacić 30 zł za ten parking tam, bo to jest abstrakcja jakaś ta cena. Tam jak jest wlot do Strążyskiej, to jedźcie drogą do Daniela, taka ulica tak się nazywa, droga do Daniela. I na samym jej końcu, już dosłownie pod lasem, jest po prostu dziki parking i można stanąć za darmo. Ostatnie bastiony darmowych postoi dla cebul.
Cheap Queen.
Cheap Queen, to jest Vera. Vera jest Cheap Queen, jest mistrzem promocji. Vera na przykład robi tak, że Jak chcę coś kupić w jakimś sklepie w internecie, to potem wpisuję tak po prostu w Google'ach nazwę tego sklepu, produkt i kod rabatowy na przykład.
Nie, wpisuję nazwę sklepu i po prostu kod rabatowy.
A.
No i się wyświetlają różne strony, na których są kody rabatowe.
No.
Nie wszystkie z nich działają, ale jak poszukasz trochę, to naprawdę można mieć spoko zniżkę.
Tak, jakieś zaległe konkursy gdzieś tam wiszą, jakieś kody i w ogóle, wiecie, na różnych stronach do różnych sklepów, bo to różne konkursy czasem nie wygaszają tych kodów i to tak wisi i w ogóle Google to odnajduje, więc vlogasek, uczymy i bawimy. Dajcie znać, czy w ogóle robisz takie vlogi. Takie vlogaski właśnie, duperelaski. Dobra, już wiem, kiedy nagram ten szlak. Dzisiaj go nie nagram do filmu. Nagram go, jak będę szedł na Giewont z tej strony. Deal? Umawiamy się? No muszę przyznać, że kolejna dolina, w której nigdy nie byłem, jestem zachwycony. Wiem, jaki mniej więcej jest tutaj widok, więc sobie wyobrażam, jak tutaj się musi... Czemu znów jest tak ciemno? Jak tu musi być pięknie, jak jest ładnie. I tu już jesteśmy... Tu już byłem. Tu już się szło nad reglami. Tutaj już macie, tu film. Nad reglami szliśmy. No i cyk, jesteśmy. Siklawica. Przyjemnie. Co tam, Werek, jesz?
Budyń.
Czyli co to za akcja?
Budyń w górach, no.
To jest knajpa taka, gospoda u Michałków. Polecam serdecznie. No i wracamy do Witowa.
A ja teraz prowadzę.
Wracamy do Witowa, tylko że ja wracam rowerem. No teraz zrobimy przebieranki. Patrz, stoję tutaj i robię tak. Cyk. I teraz spodnie. Cyk. Teraz buty. I się leci. Gliczarów Górny. Tu jest odcinek Tour de Pologne. Tatr nie widać niestety. Raz jazd, hurra!
Elegancko. Zjazd z Gliczarowa super. Ten odcinek Tour de Pologne, który jadą zazwyczaj w drugą stronę, zjeżdżałem. I pierwszy raz w życiu jechałem 70 km na godzinę rowerem. A teraz spieprzyłem się w jakiś 20-stopniowy podjazd. I spuchłem. <laughs> Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Mam nadzieję, że te 20 stopni zaraz się skończy, się tu trochę wypłaszczy, bo to niemożliwe, żeby darło do samego zęba pod taką górę. Śmiesznie jest. <laughs> Widzimy się u góry. Jechałem. Tam Gliczarów Górny. Z tyłu widać zjazd. Jest nie jest źle. Był taki jebitny podjazd, więc podjechałem sobie. Tu już się wypłaszczyło ładnie. Mało samochodów. W ogóle to jadę przez Ząb i przez Gubałówkę. Jak wjadę już na Gubałówkę, to potem już tylko w dół do Witowa, więc chyba wyżej już nie będzie. Ale zaczęło grzać słoneczko, to masakra. Tatry w tle. Piękna trasa na rower. Trochę się odsłaniają, ale słaba widoczność, więc tak sobie. Dobra, pedałuję dalej. Dojechałem cały i zdrowy. Skrywam materiały. Ciężko się na rowerze nagrywa. Musiałbym wymyślić jakiś dobry system na GoProsa, żeby go mieć na ręce przyczepionego, czy coś w tym stylu, nie wiem. Jest takie coś na rękę, taka nakładka, taka rękawiczka i GoPro wtedy jest na górze i w sumie to chyba byłby najlepszy sposób, żeby mieć go cały czas pod ręką i jadąc rowerem móc zareagować w każdej chwili, jakby się coś działo. Kolejny cudowny dzień z Werką. <laughs> Gdzie jesteśmy?
Na Słowacji.
Co tu robimy?
Wchodzimy na górkę.
Pagórek. Ten. Nie rozpieszcza ta pogoda.
Tak nas nosi wszędzie burze i pioruny i do dupy jest wszędzie. To mnie tylko utwierdza, że jesień w Tatrach jest jednak fajniejsza. Spokojna ta pogoda wtedy, nie dupi tym deszczem. Codziennie nie ma burzy. Stabilna jest ta pogoda wtedy bardzo. Szkoda tylko, że tak krótko trwa. Jest zimno. Ech, życzko, życzko. A tak w ogóle to chcieliśmy uciec przed burzą, ale się nie da. Tam już idzie. Od jutra ma się poprawić pogoda. Mało w to wierzę.
Ja jestem patoinfluencerem, bo na szlak biorę ze sobą martwego kota. Ale to mi pomaga, jak mi jest smutno, nie? Mogę go pogłaskać. I już nie jest tak źle.
Maciek, to ty smarkami wycierasz obiektywy?
Tak, bo powiem ci, że wtedy lepsze bokeh jest. Lepsze bokeh jest, takie bardziej kuliste. Rzeźbię.
<laughs> Co rzeźbisz?
Rzeźbię taką fotę, żeby te cienie tak ładnie było.
Ej, układasz je ręką? Okej.
Macieju, mam taką dla ciebie zagwozdkę. Co myślisz, jakby świat się odwrócił, czyli ludzie mieszkaliby na górze, a schodzenie na dół byłoby frajdą? Myślisz, że coś takiego jest możliwe?
Powiem ci, że to jest bardzo frapujące i takie przewrotne pytanie.
Prawda? Bardzo przewrotne.
Teoria jest... Ciężko to, jakby nie wiem, jak to ugryźć. <laughs> Ale powiem tak, no. Ciężko sobie to wyobrazić, ale widziałem pewien film, a mianowicie Tenet. Tam czas leciał do tyłu, w sensie czas się cofał.
O fuck. Tak?
I samochody się cofały w czasie. To było tak namieszane, że po wyjściu z kina nikt nie wiedział, o co tam chodzi w tym filmie.
No.
Więc myślę, że jakby...
To też...
No ale pytanie, czy ten świat miałby się odwrócić teraz, czy od zawsze tak miałby być, jak mówiłeś?
A może to jest pomysł na film?
Co? W sensie, jaki?
No zaczniemy go od góry.
Od góry.
I że schodzenie jest super.
O. No, to jest dobry pomysł.
To zadam ci kolejne trudne pytanie. Dlaczego w górach jest zawsze tak do góry?
Bo to jest tak w życiu.
<laughs>
W życiu też zazwyczaj jest pod górkę. Ale jak chcesz wchodzić w takie ciężkie tematy, to filozoficzne?
I w górach też można? <laughs> Nie, tak chciałem zadać ci dwa trudne pytania.
Ja na trudne pytania to ja muszę mieć czas, żeby je przemyśleć. Nie umiem tak z marszu na nie odpowiadać. Ja muszę sobie przemyśleć.
Rozumiem.
Zajmie mi to zazwyczaj parę dni. Na wszystko sobie rozpiszę.
No, scenariusz, storyboard, tak?
Dokładnie, dokładnie. Ja mam tak...
No dobrze, to
Jeśli chodzi o odpowiedzi na pytania i pracę i takie rzeczy, to planistycznie podchodzę do tego.
rozumiem.
Ale lubię też improwizować, to zmienia faktu. Że to jest jakby improwizacja jeszcze tam jest wpisana w to wszystko, ale zazwyczaj wolę mieć wszystko poukładane. A ty? Wolisz mieć poukładane, czy wolisz improwizować?
Ja układam dopiero na linii montażowej, wiesz?
Okej. Czy ty rzeźbisz po prostu?
<laughs> Tak. Jestem rzeźbiarzem, artystą tak zwanym.
No to jest rzeźbienie, no.
Murarz, tynkarz, akrobata dodatkowo.
Ja też tam rzeźbię, ale no.
No. Znaczy mam jakieś pomysły, ale one się rodzą i raczej będę je rzeźbił, w sumie nadal będę to rzeźbił z materiałów, które mam, nie?
No tak, no bo tak też jest spoko, ja też tak robię często, nie?
No. No to, ale...
Też tak robię, ale nie ukrywam, że największą frajdę mi sprawia, jak to wszystko jest już zaplanowane od A do Z i fajnie wyjdzie.
No dobra, tyle to na ten moment.